Dziś obalimy trzy popularne mity na temat leczenia kanałowego, czyli endodoncji. Mit pierwszy. Leczenie kanałowe boli. Dzięki nowoczesnym metodom leczenia stomatologicznego oraz odpowiednio dobranej metodzie znieczulenia, leczenie kanałowe jest całkowicie bezbolesne. Mit drugi. Lepiej usunąć ząb niż go leczyć kanałowo. Usunięcie zęba to tylko chwilowe rozwiązanie istniejącego problemu. Skutki takiej decyzji mogą być dużo droższe niż leczenie kanałowe oraz pociągać za sobą dużo poważniejsze problemy. Mit trzeci. Leczenie kanałowe jest bardzo czasochłonne. Nowoczesne techniki leczenia kanałowego pozwalają przeprowadzić całe leczenie nawet podczas jednej wizyty. Oczywiście każdy przypadek jest inny i należy do każdego pacjenta podejść indywidualnie, ale zwykle jesteśmy w stanie zakończyć szybko i sprawnie cały proces. Jeżeli masz wątpliwości, czy warto wykonać leczenie kanałowe, zapraszam na konsultację. Odpowiemy na wszystkie Twoje pytania.